Blaski, ciepłe blaski już to. Tak się cieszę, że was mam. To jest właśnie ten czas, niech już nikt nie będzie sam. Radość znowu.
Co roku w okresie świątecznym pokazuję Wam fajne zestawy, które możecie podarować swoim bliskim pod choinkę. I mam tutaj super zestawy, z których na pewno ucieszy się Wasza mama, ciocia, siostra, koleżanka, babcia albo same Wy. Są to super zestawy, bo mamy w środku dwa pełnowymiarowe produkty, krem na dzień, krem na noc i mam tutaj dwie linie. Zestaw Vichy bardzo fajnie wspiera pielęgnację skóry dotkniętej zmianami hormonalnymi. Mamy tutaj bardzo bogatą konsystencję, zarówno w tym jednym zestawie, jak i drugim. Dwa pełnowymiarowe produkty i naprawdę rewelacyjna cena teraz jest za te produkty, także wrzucam Wam tutaj link. Koniecznie kliknijcie i uwierzcie mi, że na pewno mama, siostra, ciocia, babcia, każda kobieta z takiego zestawu się ucieszy. Bardzo fajnie redukuje utratę kolagenu w naszej skórze. Mamy tutaj krem na dzień, krem na noc, to są pełnowymiarowe produkty. Piękny zestaw, wystarczy przyczepić kokardeczkę.